Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. No i oczywiście nasz cudowny i niewiarygodny Puchar Świata Widzów, moi drodzy, przed nami. Patryk Wójtowicz został nowym liderem, no i na pewno Słodka Kotka i Igor będą chcieli się odgryźć. Zobaczymy, czy będą w stanie na następnej skoczni, jaką będzie Villa HS98, więc mały obiekt. Na pewno tutaj skoki będą bardzo ciekawe. Mati rozpoczyna te zawody. No i Mati rozpoczyna jakim skokiem? Bardzo dobrym skokiem Mati rozpoczyna. To jest 96,5 metra, moi drodzy, więc na razie oczywiście jest to prowadzenie. Jak odpowie Barczym? Uciekł z tego ostatniego miejsca, można powiedzieć, no ale teraz trzeba trzymać i szukać kolejnych punktów, żeby móc wyżej jeszcze być. Teraz 96,5, ale drugie miejsce, 2 punkty, no tam przegrywa z Matim. Kari 44 z numerem trzecim. No na pewno te zawody na takim małym obiekcie mogą być dosyć ciekawym prognostykiem, ale Kari króciutki skok, 89,5 metra i trzecie miejsce Kariego, to jest bardzo słaby skok. Ja to mam szczęście. Na razie jak widać nie powodzi mu się, no ale może w końcu i dla niego zaświeci słońce i to jest chyba taka skocznia, gdzie może być naprawdę nieźle. 98,5, no i na razie prowadzi Libertarian z numerem 5. Oj nie, Libertarian na pewno tutaj nie będzie wspominał tej skoczni za dobrze. Będą niskie oceny za styl, nie są w miarę, a jest czwarte miejsce, 90,5 metra, tylko przed Karim 44. Maciek Woźniak. No ładnie to wyglądało w powietrzu i ostatecznie skok na 97 metr. I na razie jest to drugie miejsce, moi drodzy, więc bardzo wysokie oceny Maciek Woźniak musiał dostać. Kapigra 123. Lot mógł być zdecydowanie lepszy, lądowanie nie najgorsze, 96,5, noty po 20 nawet się pojawiły i czwarta lokata dla Kapigry. Cydziosław z Rivi z numerem 8. No nie powodzi się Cydziosławowi póki co cały czas. No i Villach nie będzie przypadkiem, gdzie może być lepiej, bo to jest w tym momencie szóste miejsce, wyprzedza tylko dwóch skoczków w tym momencie Cydziosław. Eskiller 62. On natomiast tutaj troszkę zaczął lepiej skakać. No i widać, że jest jakaś zwyżka dyspozycji. 97,5 metra i drugie miejsce w tym momencie. Flatliner. Numer 10 Flatliner. Uwaga, jak daleko Flatliner skoczy. Oj, tutaj mogło być jeszcze dalej. Jest 98, jest drugie miejsce, pół punkta tylko za ja to mam szczęście Flatliner. Misiu Cox.
Oj, problemy w locie Misiu Koksa i to jest pierwszy skoczek, który no miał chyba największe problemy z nich wszystkich. 86,5 i oczywiście 11. ostatnie miejsce dla Misiu Koksa. Petitek 21. Pewno będzie chciał tutaj wyżej polecieć jakoś. No, jest nieźle i powinno być prowadzenie moim zdaniem. Tak jest, dwie dwudziestki nawet się pojawiły. 99,5, więc HS przekroczony. No i najwyższa nota póki co ze wszystkich. A co cię to obchodzi? No i a co cię to obchodzi? Też stara się jak najdalej, ale to nie będzie 99, jest 98 i miejsce trzecie ex aequo z Flatlinerem. Czas na Kubilaja 2. Oj, też problemy od razu w pierwszej fazie lotu i krótki ten skok Kubilaja. Miejsce w tym momencie 12, 90 równe metrów. Bardzo krótki skok Kubilaja. I to też raczej dzisiaj bez awansu. Domilo. Oj, kolejny z problemami po wyjściu z progu i kolejny krótki skok, który oglądamy. 86,5 metra i dopiero 15 miejsce, czyli ostatnie w tym momencie. Patmilch 97. No tutaj troszkę wyjście z progu lepsze, no ale skok wcale nie jest dalszy. 11 lokata, 92 metry w tym momencie. To nie był dobry skok Patmilca, on o tym na pewno wie. Dominik. Też wyjście z progu kiepskie, stara się dociągnąć trochę odległości. No ale notami tutaj stracił. 10. w tym momencie miejsce Dominika, 92,5. No udało się na 10. miejsce wskoczyć. Czas zacząć zabawę. Czas zacząć zabawę, to będzie troszkę dłuższy skok, ale to jest 97,5 i miejsce piąte dla czas zacząć zabawę w tym momencie. Happy Official. No, coraz chcemy oglądać coraz dłuższe skoki. Czy Kapi Official nam tego dostarczy? 98, koło tego się kręciło 98,5 i miejsce drugie w tym momencie, więc tylko 2 punkty za Petitkiem 21. No metr bliżej od niego skoczył, jakby nie patrzeć. Pawcio 91. Oj, Pawcio, problemy przy wyjściu z progu i to jest krótki, bardzo krótki skok Pawcia. Najgorsza odległość dzisiejszego konkursu. 75,5 metra, miejsce 20 Pawcia, czyli ostatni w tym momencie Pawcio, niestety, bardzo słabo. Pan Skalmar. Oj, też wyjście z progu, bardzo słabe i skok jeszcze krótszy. No myślałem, że troszkę dociągnie do 90 metrów, jest 88 i dopiero 18 lokata dla niego. Dev z numerem 22.
Oj, Def ładnie. Czy to będzie daleki skok? Starał się, ostatecznie jest to 96,5 i 11 miejsce w tym momencie dla Defa. Koziszek. Oj, to powinien być dobry skok. Ładnie tutaj leci koło 98 metrów. Nawet 98,5, 3,22, 19. No i miejsce drugie ex aequo z Kapi Officialem w tym momencie. Patrix z numerem 24. Oj, proszę bardzo, Patrix też się starał. No może 98 nie było, jest 97 i jest 12 miejsce w tym momencie dla Patrixa. Kelnix. Kelnix fajnie leci i to był niezły skok, ale na 11 miejsce. No do dziesiątki nie wystarczyło, choć noty też bardzo wysokie. No ale brakło odległości. Kuba Bus. Kuba Bus pięknie i daleko. 98 i skakuje na miejsce piąte ex aequo Flatlinerem i z A co cię to obchodzi. Janek Dzbanek z numerem 27. Oj nie, to jest pogrzebana sprawa dzisiaj. 82 metry i miejsce 26, czyli przedostatnie, tylko Pawcio 91 krócej od niego skoczył. Więc kolejny przegrany dzisiejszego konkursu. Pocony kasztan 2-0. No to troszkę lepiej wyglądało. No ale koło 96,5 metra daje 14 rezultat ex aequo z Patrixem w tym momencie. Seta. Numer 29 Seta. Oj, problemy w locie i na ile to wystarczy? Chyba nawet na 90 metrów nie starczyło. 88,5 i daleka, daleka 24 lokata w tym momencie. Bardzo daleko, moi drodzy. Czas na kolejnego, jest to Hytragon 69. Też tu ten lot nie był zbyt piękny, no ale skoczył troszkę dalej. 93,5 i miejsce 18 w tym momencie dla Hytragona. Marek Wawrzyniak. Marek Wawrzyniak chyba to akurat skoczy, no. Szarpnął nartami, ale jest 97 metrów, to daje mu 11 rezultat z Matim równo. Co zrobi Bartolini?
No chyba będzie niezły skok. Miałem powiedzieć, że mogło być nieźle. Jest 15 na razie miejsce ex aequo z Patrixem i ze spoconym kasztanem. Wikto. No, jeden ze skoczków, którzy pchają się do tej dziesiątki generalnej, ale czy dzisiaj osiągnie ten rezultat? No na razie jest nieźle, jest piąte miejsce ex aequo z Latinerem, za co cię to obchodzi, i z Kubą Busem. Filip Kasprzyk z numerem 34. Klasyfikacja niesamowicie spięta, ale Filip Kasprzyk, krótki skok i dzisiaj bez awansu. 33, przedostatnie miejsce, 81,5 metra tylko. Daniel Groński. Oj, też problemy w locie i to będzie też krótki skok Daniela Grońskiego. Noty kiepskie, 25 miejsce, 92 metry, to nie daje awansu w tym momencie. Bo jeszcze troszkę przed nami zostało. Tomik 2008. No, Tomik skoczy dobrze. Widać to po wyjściu z progu, że on się pcha po prowadzenie nawet może. Nie ma prowadzenia, jest drugie miejsce. 99 metrów i o punkt gorsza nota od Petitka tylko. Agnes. Czy na takiej małej skoczni Agnes będzie mogła się pokazać z jak najlepszej strony? No stara się i skok też jest niezły. I też noty niezłe, 18,5 od Szweda, to aż dziwne. Jest szóste miejsce ex aequo z Platinerem, za co cię obchodzi, Kubą Busem i Wikto. Krzysiek Sportowiec. No, fajnie byłoby oglądać, jak skacze daleko, ale tu jest problem, proszę państwa. Krótki, naprawdę krótki skok. 31 miejsce, 89 metrów i poza awansem dzisiaj Krzysiek Sportowiec. Alan Rygielski. Czy Alan Rygielski skoczy ile trzeba? No, zrobił co mógł. Jest to miejsce 14 w tym momencie, ex aequo z Matim i z Markiem Wawrzyniakiem, więc nie ma tragedii. Steel 11. Steel 11 natomiast, no myślałem, będzie troszkę dalej. Jest 19 miejsce, 96,5, daje mu to oczywiście to awans. No jest ex aequo z Patricksem, ze spoconym kasztanem 2-0 z Bartolinim. Czas na Igorda, więc wkraczamy do pierwszej trójki Pucharu Świata. Zobaczymy, jak się Igor dzisiaj zaprezentuje. No nie wygląda to obiecująco już na samym początku i to jest kiepski skok. 28 w tym momencie miejsce, ex aequo, Pat Nielsen 97. No więc ciekawa sytuacja tu się dzieje, moi drodzy. Zostało tylko dwóch, między innymi Słodka Kotka 13.
Ale Słodka Kotka też taka wycofana dosyć. No i to jest efekt 25 miejsca dopiero, więc też daleko. Wiceliderki Pucharu Świata Widzów. No i został Patryk Wójtowicz, więc lider. No i ciąży na nim wielka presja, zobaczymy. No wyjście z progu nie było za dobre, reszta lotu też nie. No i gdzieś tam z koło Słodkiej Kotki będzie się trzymał. 17 miejsce Patryka Wójtowicza, więc no ex aequo z Kapigrom 123 i Kelnixem. No ale po pierwszej serii prowadzi Petitek 21 przed Tomik 2008 i Kapim Oficjalem oraz Koziszkiem. Dalej w dziesiątce mam jeszcze Ja to mam szczęście na piątym miejscu, szóste miejsce to ex aequo paru skoczków, m.in. Flatliner, a co cię to obchodzi, Kuba Bus, Wikto oraz Agnes. Trzy miejsca ostatnie z awansem to Patmil 97 i Igor oraz Cydziosław z Rivi i Dominik, więc ktoś dzisiaj punktów nie zdobędzie, moi drodzy, zobaczymy kto po drugiej serii konkursowej. No i rozpoczyna Patmil 97, 92 metry w pierwszej. To nie był zły skok, ale drugi skok nie wygląda lepiej. Jeszcze krócej mi się wydaje, 82,5. No i Patmil chyba strzelił sobie w kolana tym skokiem. Igor, on ma co odrabiać, więc na pewno będzie chciał się spisać lepiej, ale nie wygląda to na lepszy skok. Jest krótki skok, ledwo, ledwo Patmilca przeskoczył, 84,5. No więc ten skok nie był idealny, tylko 2 punkty przed Patmilcem. Czas na Cydziosława z Rivi. No może jemu się skok w końcu uda. Udało się dostać do drugiej serii, więc fajnie byłoby się pokazać z jak najlepszej strony. Jest nieźle. 98 metrów, niezłe nawet oceny za styl. No i prowadzenie ze zdecydowaną przewagą nad resztą. Dominik, miejsce 28. No i popatrzmy, jak Dominik daleko skoczy. No nie skoczy tyle, żeby Cydziosława z Rivi pokonać. 95 metrów. No i druga lokata o 5 punktów za Cydziosławem. Hytrejgon 69. Odległy wynik, 27 lokata. No i druga seria nie zanosi się na lepszą. Też koło tego rezultatu 92, więc jeszcze 1,5 metra bliżej niż w pierwszej serii i to spadek jest na trzecie w tym momencie miejsce. Słodka Kotka 13, miejsce 26, bardzo daleko. No i druga seria nie zanosi się na lepiej. Przed Cydziosławem raczej będzie 92,5. Nie, za Cydziosławem, a jednak, no przepraszam, przed Dominikiem, źle powiedziałem, a za Cydziosławem z Rivi. Bartrzym, miejsce 25 po pierwszej serii. No ale on się będzie starał tutaj objąć prowadzenie i robi to w pięknym stylu Bartrzym, brawo! 99 metrów, noty po 19,5, 4, 1,19, daje to prowadzenie oczywiście. Dev.
Na 24. miejscu Dev i proszę bardzo, ile teraz tu obejrzymy? Krótki skok, bardzo krótki i to jest spadek na trzecie miejsce przed Słodką Kotką, co prawda, no ale za Bartrzymem i Cydziosławem z Rivi. Patrix, miejsce 20. Oj, Patrix, te same problemy w locie, no ale tutaj raczej przed Cydziosławem powinien już być 258,5, tylko za Bartrzymem, który cały czas przewodzi, no ale on 99 metrów skoczył. Spocony Kasztan 2-0. No i spocony Kasztan też stara się jak najdalej i to będzie druga lokata moim zdaniem. 96, pół metra bliżej niż w pierwszej serii, ale wystarcza to 6 punktów za Bartrzymem nadal ta przewaga jest spora Bartrzyma. No i Bartolini także na 20. miejscu i zobaczymy, ile w tej drugiej serii poleci Bartolini. Piękny skok! Czy to będzie na lidera? Nie zabraknie jeszcze punkta do Bartrzyma. 97,5 w drugiej, ale piękne oceny za styl tam były. Steel 11, także 20 lokata. No, Steel też mógłby trochę punktów odrobić, ale za dużo tu nie podrabia. Piąte miejsce w tym momencie. Ex aequo z Cydziosławem z Rivi. No więc do Słodkiej Kotki za dużo nie odrobi, do Igorda też niewiele. Kapigra 123, miejsce 17. No i popatrzmy, ile Kapigra. To jest chyba podprowadzenie taki skok. Jednak nie, drugie miejsce ex aequo z Bartolinim. Także 97,5 metra, więc brakło niewiele. To zrobi Kelnix. Oj, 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 Kelnix, problemy w pierwszej fazie lotu. No i skok na miejsce, które ósme, więc za Cydziosławem z Rivi i Stilem Elevenem, tuż przed Defem. Patryk Wójtowicz, więc lider Pucharu Świata Widzów, popatrzmy. Czy wzniesie się tu w drugiej serii na wyżyny swoich umiejętności? No starał się! Jest 96,5 po raz drugi i jest czwarta lokata w tym momencie. No więc nad tymi najważniejszymi no przewagę utrzyma, no ale inni zaczną gonić pewno. Mati, miejsce 14. No i Mati stara się jak najdalej, no ale przed Bartrzymem dzisiaj nie będzie. Szósta lokata w tym momencie Matiego. Będą punkty, no ale Bartrzym będzie powiększał tą nad nim przewagę. Marek Wawrzyniak, miejsce 14. Oj, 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 Marek Wawrzyniak, problemy w locie. No i kiepski skok, tylko 92,5, co daje 10. miejsce, więc także ląduje za Cydziosławem z Rivi i Stilem Elevenem. Alan Rygielski przed nami, miejsce 14.
O, lot też niezbyt udany i też krótki ten skok. 92 i 12 lokata. Więc także daleko dzisiaj Alan Rygielski wyląduje. Maciek Woźniak, miejsce 13. No może troszkę więcej ci punktów zdobyć, ale no nie zanosi się na to, bo to jest lokata 11 w tym momencie Maćka Woźniaka, więc też raczej trzecia dziesiątka go zawita. Eskiller 62, miejsce 12. No i Eskiller ładnie tutaj se radzi i to będzie chyba prowadzenie. Zmiana lidera musi być 98,5. No i 268,5 nota, 2 punkty przed Bartrzymem w tym momencie. Czas zacząć zabawę, miejsce 11. No i czas zacząć zabawę, też skoczy daleko, ale nie na prowadzenie. Miejsce trzecie, ex aequo z Kapigrą 123 i z Bartolinim. Więc Eskiller nadal liderem. No i zaczynamy. Szóste miejsce, Flatliner. No tu jest peleton cały. Peleton, no i Flatliner sobie nie radzi. W drugiej serii tak dobrze. Siódma lokata to prawda, więc nie spadnie tak daleko, no ale sam fakt, że mógłby tu więcej punktów dzisiaj zdobyć. A co cię to obchodzi? Miejsce także szóste. No i może wrócić na ścieżkę dobrych miejsc, a nawet zwycięstw. Zobaczymy, to jest piękny skok, 98 metrów i obejmie prowadzenie ex aequo ze Skillerem 62. Więc pięknie to na razie się prezentuje. To zrobi Kuba Bus. Także na tym szóstym miejscu może być naprawdę dobry rezultat. Już dawno nie miał chyba tak dobrego. I będzie dobry także skok Kuby Busa. Miejsce trzecie w tym momencie ląduje, więc w końcu Bartrzyma z tego podium zwala. No długo Bartrzym się utrzymywał. Czas na Wikto. Jakim skokiem Wikto nas tutaj uraczy w drugiej serii? No niezbyt dobrym. To będzie kiepski skok. No i niestety, krótko, krótko, krótko. 21 miejsce dopiero Wikto ex aequo z Dominikiem. Więc dzisiaj trzecia dziesiątka go przywita niestety. Czas na Agnes. Agnes wie, że to mogą być takie zawody, gdzie może się dobrze pokazać i robi to. No czwarty rezultat z Bartrzymem ex aequo. Nadal Eskiller 62 i ja to ci to obchodzi liderami. Czas na Ja to mam szczęście, który zajmuje piąte miejsce. No, czy będzie przed Bartrzymem dzisiaj w zawodach, to się zaraz okaże. Miejsce dziewiąte nie będzie, więc Bartrzym dzisiaj lepiej od niego. Na dziewiąte miejsce Ja to mam szczęście spadł, ale to nie jest zły rezultat. No i Kapi Official, miejsce trzecie.
Wydaje mi się, że delikatnie spóźnione to wyjście z progu. No i miejsce 12. Spadł jednak troszkę dalej Kapi Official. No i co zrobi Koziszek? No to są takie zawody, gdzie naprawdę może się pokazać niezłej strony Koziszek i jest dobry skok. No ale miejsce 9, nie będzie podium z tego. Więc Eskiller 62 i a co cię to obchodzi, już są na podium. Teraz Tomik 2008. No ma dobrą szansę dzisiaj na troszkę odrobienie tych strat w Pucharze Świata. No i proszę zobaczyć, będzie chyba prowadzenie nawet z tego. Tak jest, 97 metrów i prowadzi o pół punkta przed Eskillerem 62 i z A co cię to obchodzi. No i Petitek 21, no też ma szansę dzisiaj na naprawdę dobry rezultat. Tak nie nawet zwycięstwo, ale zwycięstwa raczej z tego nie osiągnie. Podium może drugie miejsce, więc dzisiaj Tomik 2008 zwycięzcą tego konkursu. No niewiele brakło, a tak naprawdę Eskiller 62 z Petitkiem 21 i za to cię to obchodzi, by się cieszyli z tego zwycięstwa. Pół punkta brakło tylko. No na miejscu piątym Kuba Bus, dzisiaj też świetny rezultat. Szóste ex aequo Bartrzym i Agnes. Na miejscu ósmym też mamy ex aequo aż trzech skoczków, jest to Kapigra 123, czas zacząć zabawę i Bartolini na ostatnich miejscach dzisiaj z punktami. No na pewno bez punktów dzisiaj Patnus 97, no to już wiedzieliśmy po pierwszym skoku w drugiej serii, który oddał. No a 27 miejsce to ex aequo Dominik i Wiktor, 29 Hydragon 69 i 30 miejsce Igorda. Więc tak to się przedstawia, moi drodzy. Czas spojrzeć na klasyfikację generalną Pucharu Świata Widzów. Po tych 11 konkursach to Patryk Wójtowicz nadal jest oczywiście liderem, 424 punkty na drugim miejscu. Słodka Kotka 13, 376, Igor na miejscu trzecim 364. Dalej Tomik 2008 dołączył tutaj, ma tych punktów 356, Steel 11 piąty 328, Agnes szósta 304, siódmy Alan Rygielski 300, ósmy Krzysiek Sportowiec 285, Bartolini dziewiąty 263 i dziesiątkę zamyka Daniel Groński z dorobkiem 251 punktów. No na dole jak to się przedstawia, no Mati nadal jest na ostatnim miejscu, 21 punktów. No ale Kari 40, do Kariego 44 traci już tylko ile oczków? 2 oczka. Bartrzym na 41 miejsce awansował i zaczyna gonić innych skoczków, więc robi się tutaj na dole coraz bardziej interesująco, moi drodzy. No i cóż, ja w tym momencie oczywiście dziękuję wam za uwagę w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa. No i hej!